Siostra Rachela tam przyjmowała tych wizytujących i wpada kibol. Łysy, bary takie. Więc ona zapisała, ojejciu, co to będzie? A kibol mówi, różaniec na szyję jest? No był, dała mu różaniec i pobiegł na mecz. No to jest Wielka Polska. Na swój sposób inaczej, ale jest. Organizatorzy stawiają zawsze przede mną strasznie trudne zadania. Pytanie, jak ocalić Polskę, jest no, chyba jednym z najtrudniejszych. Pytanie, co z Wielkiej Polski zostało i ile tego jest i czy można coś z tym zrobić, żeby jej było więcej. Polska była wielka, to prawda. I czasami wspominając o tym, czytając tak wspaniałe dzieła jak profesora Nowaka, jednocześnie widzimy, że Polska nie tyle upadła, co została zniszczona. Ta wielkość Polski została zniszczona przez sąsiadów, ale również przez wady narodowe. I teraz pytanie, co z tej wielkości zostało? Czy tylko pamięć, czy tylko piękne książki, podręczniki, które nam o tym przypominają? Czasami nawet pojawia się pytanie, czy stać nas znowu na Wielką Polskę. Ja myślę, że powinniśmy na to spojrzeć realistycznie. Tej Wielkiej Polski w Polsce trochę jest. Jak się jeździ po Polsce, to widać, ile nowych domów powstało. W tym naszym narodzie jest ciągle ogromnie dużo energii i wiary w przyszłość, mimo wszystko, mimo to, co zaraz powiem. I to jest coś, co ludzi z zewnątrz czasami przyciąga. Przyjeżdżają tutaj i patrzą, że tutaj się bardzo wiele dzieje dobrych rzeczy. Ale jednocześnie wiemy doskonale, jak wiele złych rzeczy jest. I teraz właściwie jak to zmierzyć? Jak zmierzyć tą wielkość Polski, tą małość Polski, która przecież też jest. Ja jako historyk gospodarczy pierwotnie zawsze szukam jakichś takich miar i muszę powiedzieć, że ciężko to wymierzyć, ale pewne dane o naszych postawach w społeczeństwie warto chyba przypomnieć czy zacytować. Otóż według niedawnych zupełnie statystyk około 14% mieszkańców Polski wstydzi się polskości.
No to jest, co to jest? Z różnych powodów. Nie chciałbym powiedzieć, że to jest zupełnie jednoznaczne, ale generalnie to jest małość Polski. Bo wstydzić się można swoich wad, swoich grzechów, ewentualnie kompromitacji jakichś na arenie międzynarodowej, które nam się przecież zdarzają, zwłaszcza dzisiaj, prawda? Natomiast wstydzić się Polski to jest bardzo, bardzo nieprzyjemne zdanie. Czy te 14% to jest mieszkańców, to jest element nie do odzyskania? Nie wiem, nie wiem. Pytanie tylko, co z resztą? I tak sobie pomyślałem, że 51% w ostatnich wyborach jednak opowiadało się mniej lub bardziej świadomie za tym, żeby o Polskę dbać. Może nie wszyscy myśleli, żeby odradzać jej wielkość, bądźmy realistami, ale że Polska jest ważna i że w trudnej sytuacji trzeba naprawdę wykazać nawet nie odwagę, tylko determinację i dać głos, jak to się pięknie mówi. Dalej, taka była ankieta i pytanie brzmiało, gdyby na Polskę ktoś napadł, to co byś zrobił? Też ważne pytanie. I znowu te procenty nie mówią bardzo precyzyjnie o tym, kim ci ludzie są. Wynik był taki, 11% wyraziło wolę walki zbrojnej, 37% gotowość do wspomagania tej walki. Razem czyni to 48%. 13% chciało uciekać. No to się trochę pokrywa z tymi 14%, prawda? 9% nie wiedziało w ogóle. No to jest dosyć ciekawa postawa, ale można zrozumieć. No to jest czasami trudno sobie wyobrazić, że nagle jutro tutaj jakiś okupant wkroczy i nas będzie mordował. To trudno sobie wyobrazić, chociaż <laughs> ostatecznie nasza historia taka jest, że nigdy nic nie wiadomo. Ale jeszcze cała reszta to jest właściwie odpowiedź, no chciałbym, żeby było lepiej, no krótko mówiąc. Nie wiem, ale postaram się, żeby się bronić. Biernie pewnie bardziej. No więc proszę zobaczyć, to świadczy o tym mniej więcej, ale znowu te procenty też zawsze mogą trochę mylić, a w każdym razie nie są bardzo precyzyjne. Dalej, co się dzieje z naszą rodziną? Otóż taki wskaźnik. 44% osób w wieku 18 do 24 lat żyje w niesakramentalnych związkach.
To świadczy jednak o dosyć daleko posuniętym rozkładzie rodziny. Dzietność, która jest wskaźnikiem bardzo wrażliwym, odbijającym nadzieję na przyszłość, zaufanie do teraźniejszości, przykładanie wagi do poświęceń. Urodzenie dziecka jest poświęceniem, zwłaszcza dla kobiety, ale również dla męża. Urodzenie i wychowanie dziecka to jest poświęcenie. No więc jeżeli mamy jeden z najniższych w Europie wskaźników dzietności, to wydaje mi się, że do wielkości Polski ciągle jest bardzo daleko. Dominikantes, praktyki niedzielne w kościołach spadły w ciągu ostatnich 30 lat mniej więcej z 50 do 35% plus minus. Jaki jest stan polskiej inteligencji? Chciałbym oczywiście powiedzieć, że my tutaj mówimy o zjawiskach, które dotyczą całej Polski. Jeżeli zacząłem od tego, że te 48% jest gotowych jednak stanąć w obronie państwa, to wcale nie jest aż tak źle. Więc troszeczkę nie chciałbym mówić tak jak ksiądz czasami w kościele wyrzeka, że ludzie nie chodzą do kościoła, ale mówi do tych, co są. Więc nie przesadzajmy. Ale również te dane, co one mówią? W ostatnim Gościu Niedzielnym jest piękna, piękna opowieść, wywiad z siostrą Rachelą, która z zakonu klauzurowego, ale ona jest taka chyba siostra kołowa, co to ze światem się komunikuje. I ona jest w takim klasztorze koło stadionu Legii w Warszawie. I ona opowiadała, jak jej wrażenie pierwsze było, że to strasznie ciężko będzie się pewnie skupić w tym klasztorze, bo ten stadion obok, tam stale te mecze są, hałas i tak dalej. Ale mówi, że po latach się nie tylko przyzwyczaiła, ale nawet polubiła tą sytuację, dlatego że jak wychodzi, to z przechodniów w całej Warszawie nikt nie mówi jej tyle szczęść Boże, jak tam właśnie na ulicy Łazienkowskiej. I opowiedziała taką historię. I teraz zastanowiłem się, jak te dwie osoby zakwalifikować. Siostra Rachela tam przyjmowała tych wizytujących i wpada kibol. Łysy, bary takie. Więc ona zapisała, ojejciu, co to będzie? A kibol mówi, różaniec na szyję jest?
No był, dała mu różaniec i pobiegł na mecz. I teraz jak te osoby zakwalifikować? No to jest Wielka Polska. Na swój sposób inaczej, ale jest. I możemy oczywiście śmiać się, ale my tacy jesteśmy. Jedni są skupieni na Panu Bogu, rzeczywiście no, wspaniałe osoby, a drudzy chodzą po ulicy i nawet przypuszczam, jakby ktoś podskoczył, jak to się mówi, to może mieć kłopoty. Natomiast tenże obywatel siostrze, jak to w Warszawie się mówi, zapodał, czy jest różaniec. Tacy jesteśmy, jesteśmy bardzo różni, ale pytanie, które jest w tytule tego mojego wystąpienia, jest oczywiście znacznie głębsze, bo można obejrzeć takie dwie osoby. Siostrze chyba już nic nie trzeba tłumaczyć ani jej jakoś uszlachetniać. Z kibolami wydaje mi się też warto popracować nad pogłębieniem ich świadomości obywatelskiej. Czemu nie? Natomiast co zrobić, i to jest dramatyczne pytanie, co zrobić z 52% mieszkańców Polski, które ani nie chcą walczyć o kraj, ani nie bardzo chcą czynnie wspomagać. No tu mamy problem. Tu mamy problem, więc możemy oczywiście między sobą tutaj mówić, że naszą wielkość podbudowują takie wspaniałe dzieła, takie wspaniałe spotkania, ale co zrobić z tymi ponad 50% ludzi? No może mniej, bo jeżeli na Nawrockiego głosowało 51, no to jeszcze nie, Polska nie zginęła. Ale jak oddziaływać na ludzi, którzy na taki koncert pana Pietrzaka, czy na takie imprezy, czy na takie książki, czy na hasło Wielkość Polski, albo wzruszą ramionami, albo powiedzą, no nie, no to jakieś bajki, mrzonki, w ogóle megalomania, nacjonalizm, parafiańszczyzna i tak dalej, i tak dalej. I w życiu codziennym będą gasić ten nasz entuzjazm. Oczywiście entuzjazm patriotyczny również ma czasami drugą stronę, to znaczy potrafi się wykrzyczeć, a potem w życiu codziennym różnie to wygląda, więc też bądźmy trzeźwi. Natomiast pytanie, jak działać, żeby Polska była większa? Wielka, no może szybko nie będzie, ale żeby była troszeczkę większa.
No to oczywiście odpowiedzi są i proste, a w wykonaniu potwornie trudne. Szkoła. Wiemy, <laughs> co się dzieje w szkołach. Wiemy, że w tej chwili właściwie w szkołach dzieje się na odwrót. Media. Myślę, że media to jest chyba najważniejszy temat, dlatego że opinia, szkoła to jest formowanie młodego pokolenia w duchu albo rób ta co chce ta, albo w tym, że każda decyzja, którą podejmujesz, rodzi odpowiedzialność. Taką czy inną odpowiedzialność. Media są skażone komercyjnym stylem nadawania. Nawet w najlepszych stacjach choroba gaworzenia zamiast informowania niestety występuje i zatruwa umysły. Bo można się wygłupiać oczywiście, można sobie robić kpiny z różnych rzeczy, ale czasami trzeba pokazywać, co należy zrobić konkretnie. Gdzie dzieje się dobrze, również. Nie tylko, że jacyś idioci i szkodnicy rządzą tu i tam i dzieją się rzeczy czasami potworne i jesteśmy, jak to się mówi, dosmucani. Reforma sądów oczywiście. Zaufanie do państwa, Kościół. Można by tutaj bardzo wiele przytaczać pól działania, gdzie należałoby tę Polskę poprawić. A może nawet tylko jedną rzecz zrobić, mianowicie jeżeli powiedzmy 30% z grubsza, nazwijmy to 30%, chciałoby większej Polski czy wielkiej Polski, może następne 30 wręcz przeciwnie, to co zrobić z tą resztą? I pytanie moje może jest banalne, jak tą średnią podnieść, tą całą resztę, żeby przesunąć ją gdzieś troszeczkę. Myślę, że opinia publiczna jest jednak ważna, dopóki nie stanie się coś, co rządzący nam zrobią naprawdę. A to wcale nie jest wykluczone. I wydaje mi się, że należy być nawet na to przygotowany. Dziękuję bardzo.
Skończyłem siódmy tom dziejów Polski, obejmujący lata 1673-1763, a więc epokę bardzo ważną, wielkich triumfów Można powiedzieć babie lato Rzeczpospolitej czasów Jana III Sobieskiego, a potem trudny, krytyczny czas popadania Polski w coraz większe tarapaty i zależność od sąsiadów, ale jednocześnie wysiłków, by odzyskać niepodległość, czasy saskie. Ten tom gorąco polecam Państwa uwadze. Można już dokonywać zamówień tego tomu i bardzo do tego namawiam. Siódmy tom dziejów Polski, Upadanie i powstawanie. Zachęcam do lektury.